Powstańcie biedni i pogubieni, z różnych powodów pokaleczeni. Świat potrzebuje was, ukochani, do walki z szatanem i jego dziełami. W ciszy i skupieniu weźcie różaniec do ręki, skończą się bolesne udręki. Spokój wam do serc waszych niech zapuka, wtedy ożyje w sercu Boża nauka i pokój na was niebiański spłynie. Chcą zabić wiarę w ludziach i wyrwać to święte imię, które was prosi o nawrócenie, bo jest ratunkiem i ocaleniem. Niebo pomaga, niebo nam sprzyja, niebo to łaski, pokorna i dobra Matka Maryja, wzór czystości i pokory. To ona pomaga wyrzucać wszelkie spory. Wiele nie trzeba, wystarczy nawet maleńkie westchnienie. Ojcze nasz, zdrowaś Maryjo, pomóż Królowo Nieba. Teraz jest właśnie wielka potrzeba, bo Ty od wieków jesteś naszą obroną. Pomagasz przetrwać tym wszystkim, którzy bez Ciebie toną. Ludziom na ratunek dana Maryjo, Królowo, Maryjo Matko kochana, pociecho w utrapieniu. Przebacz nam nasze winy i ratuj kolejny raz. Prosimy ratunku i ulgi w cierpieniu. Amen.